No i witam z tej strony VMasterek, a to jest kolejny odcinek z nowości w Fortnite. Właśnie została dodana aktualizacja 9.01. Do gry został dodany taktyczny karabin szturmowy. Korzystam z lekkiej amunicji. Może być niebieski, epicki oraz legendarny. Gdy jest niebieski, zadaje on 22 damage'a, gdy jest epicki 23, a gdy jest legendarny 24. Znerfiono kulojazd, ma teraz mniejsze HP. Obecnie jego HP to wynosi 150. Z gry zostało usunięte P90. Najprawdopodobniej jest to spowodowane przez to, że Tommy Gun jest tak dobrą bronią, ale Tommy Gun został znerfiony. Gdy jest zielony, zadaje 22 damage'a, a gdy jest niebieski, zadaje 23 damage'a. Kojarzycie strumienie wiatru? Można w nich teraz budować, ale gdy przyjdzie już piąta strefa burzy, wyłączane są te strumienie. Już wkrótce event Wick's Bounty. Właśnie na ekranie teraz widzicie skin Johna Wicka, który za niedługo zawita w sklepie. Będzie on kosztować 2000 fałdolców. Po lewej stronie najprawdopodobniej widać jego damską wersję. A więc ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę. Możecie dać mi też subika. Cześć.